Multiplayerze Obexa i Kozy. Tak więc zaczynamy.
Kozy. Yy, dobra.
Trochę jabłek pozbierałem.
Mamy dużo jabłek. Mamy bardzo dużo jabłek.
Ja, ja pozbierałem.
Zebrał Latek. Obex zebrał. No dobra.
Ej.
Mm, ostatnio nas zabili, jak y, skończyliśmy odcinek i musieliśmy znów szukać tego miejsca.
Ej. Dobra, idziemy za dżunglę, nie?
No dobra, to chodź. Ile teraz mamy minut na nagranie? Znów piętnaście?
No poczekaj. Powiedzmy, że teraz jest pięćdziesiąt, że zaczęliśmy czterdzieści osiem. czterdzieści osiem plus piętnaście.
czterdzieści osiem plus piętnaście to będzie siedemnaście. A czterdzieści osiem!
siedemnaście.
czterdzieści osiem plus piętnaście to będzie... Yy, kurde, teraz jest czterdzieści dziewięć, to będzie dwudziesta czternaście. O dwudziestej...
Tak, dobra.
O dwudziestej... Dobra, gdzie ty jesteś? Ja na drzewach jestem.
To o dwudziestej trzynaście skończymy dla pewności. Chodź.
No.
O, widzę cię.
Ja, ja...
Nie, nie widzę.
Oła. Spadłem z drzewa.
Idź do jeziorka.
Okej. Okay. Oła. Ale mam lagi, ostre lagi.
Znaczy do rzeki, do rzeki idź.
Jestem.
Ja też.
O, znalazłem jakąś jaskinię.
Stój w rzece.
Wchodzę.
W rzece, ja cię tu szukam.
Ale ty może jesteś przy innej rzece. Zaczekaj, ja pójdę do tej większej. Jestem przy tej dużej.
Jaka jest...
Przy których są krowy, tak?
Nie, właśnie tu jest taka. I potem jest...
Ta z krowami. Gdzie ty jesteś? Pół odcinka stracimy na szukanie siebie. Dobra, y, ja jestem tam, gdzie są łaciatki. Ja zabijam krowy.
Czekaj, ja się po...
A.
Ja może wejdę na jakieś drzewo.
O, ale znalazłem miejsce na Hawirę. Albo, no jeszcze, dobra, miejsce na Hawirę znalazłem. W tym odcinku musimy zrobić dom. Musimy. Pod wodą robimy chałupę?
Nie.
Dawaj. Ale znalazłem takie pie...
No, pod wodą, pod wodą.
Znalazłem takie piękne miejsce. Kurde, nie mam węgla. Nic nie widzę. Ale mam miejsce. Mam miejsce. Szukaj węgla.
Ty, ty jesteś koło pustyni?
Nie. Zobaczę, zaczekaj. Nie, nie jestem koło pustyni. O, mam węgiel. Ale ja mam fa- ale kliper jest koło mnie.
A ty jesteś w jaskini?
Siema. Nie. Jestem koło dużego jeziorka.
Nine, nine.
Ale jesteś koło rzeki.
No. Te węgiel kopię.
Przepłyń przez rzekę.
A jeju, tutaj jest taki te...
Ej!
No ja jestem koło dwóch rzek. Takie oczka
Idź cały czas prosto.
idę. Ty jesteś koło takiej małej?
Nie. Dobra, chodź na Homa.
Mm, to ciebie...
Będzie szybciej.
O.
I znowu zrespisz się pod ziemią.
Nie, jestem na pustyni.
W którym miejscu?
Na pustyni.
O, widzę cię, ho.
To chodź, pokażę ci, gdzie mamy dom. Będziemy mieli dom przynajmniej. Chodź za mną. Ciśniesz za mną, chodź. Zaczekaj, zjem sobie jabłuszko. Dobra, idziemy. Idziesz?
No idę, idę za tobą.
To idź.
Powiedz, i po, pokaż mi, gdzie stałeś.
Ja nie przy tym.
Zaczekaj. O. Za każdym razem życie jest za krótkie, by pić marne wino. Życie jest za krótkie. O, patrz, tam jest moje drewno. Widzisz ten słup?
Nie.
Z drewna, chodź tu. Tam, to ja tam stałem.
Dobra, y, widzę, no. To, to chodź za mną.
Życie jest za krótkie, by pić marne... O, i przy tej rzece czekałem.
A ja nie. O dobra, zgubiłem się.
Życie jest za krótkie, by pić marne wino. No gdzie mamy mieszkać?
A może, może, może zrobimy dom na drzewie?
To nie.
Klan na drzewie taki. Nie, no dobra, to pod ziemią chodź. Tylko że ja nie wiem, gdzie jest teraz tamta jaskinia. A pod ziemią znalazłem wcześniej jaskinię pod wodą.
Masz pochodnie?
Szlak.
Mam siedem pochodni. Zaczekaj, pod mieliśmy pod wodą robić.
No, a ja tam miałem bazę, ale kazałeś mi się wziąć i już nie ma.
Chodź.
Mm.
Idzie za mną.
Zaczekaj, ja mam, ja mam y, dwanaście pochodni.
Dobra, ho.
Ciu, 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 ciu. Co ty za piosenkę śpiewałeś?
Krawczyka tego. Życie jest za krótkie, by pić marne wino.
O, ktoś tu drz- drzewo sadził. Z zetnę se drzewo.
Nie, bo jak zetniesz drzewo, to ci się samo sadzi nowe.
No.
Widzisz, jaki ja jestem mądry, kurde, weź, ogarnij mnie. Patrz, bierzesz trzcinę, ciśniesz, a ja idę i idę.
No idzie za mną. Ten.
Nie, ty idź za mną.
Ej, dawaj i robimy tu domek.
No, a gdzie? Dawaj na drzewie!
Nie! Znajdą nas łatwo, czopie.
To tutaj zrobimy pod ziemią. O, tutaj w...
Nie, chodź, cięcie robimy. No dobra, już jesteśmy po cięciu. Coś dostaliśmy, nie wiem, jakieś miksturki.
Ja, jakiegoś powera dostaliśmy jak na kacu. Weźcie.
Szybkość cztery. Drabinki za dużo zrobiłem. Mam dwa staki pięćdziesiąt pięć.
I nie próbujcie nas znaleźć.
Bo i tak nie otworzycie skrzynek.
No właśnie. A po drugie wątpię, żebyście nas znaleźli.
To nie jest tak daleko od spawna, ale dobra.
No ale i tak jest ukryte jak nie wiem co.
Jakby co, y, dlatego dla, dla ułatwienia was y, mamy domek pod ziemią, nie pod wodą.
Tak. To już...
Bo, bo tu,
To już macie gwarancję czystej, ma- najniższej marży.
tu koza, za, koza zaczęła się pluć, że...
Jeju! Ej, a spróbuj szybko biegnąć. Zobaczysz, jakbyś się w czasie. Ogarnij to.
A jak poskakać?
Widzisz? Czujesz to? Ja wyjdę na chwilę.
Nie, nie wychodź!
Bo nas znajdą. Ale hardkorowo. Ach, już mi się kończy.
Wiesz, że zaraz kończymy.
Dlaczego? Tu nagramy kolejny odcinek.
No, dzisiaj jeszcze.
No właśnie. Ale powera dostałem. Ojej. Zaczekaj, bo ja mam... No jak ustawienie pro. No. Słuchaj, ustaw sobie na, na pro, ustaw sobie szybko.
Jak?
No opcje i pro, pole widzenia pro. Póki masz jeszcze coś tego. I biegnij jak najszybciej się da.
Gdzie to?
Dobra, już ci się i tak skończyło.
No. O, lepiej tak, lepiej tak.
No.
A szumi u mnie?
Co?
Nie rozwalaj skrzynki.
Ale tu weź ją przesuń gdzieś, a tak stoi na środku.
Nie, bo jak będziemy za, za ten y, hasło, to y, hasło będą znać.
No też racja.
O!
O, żelazo, dawaj. Ej, ile już minęło? Zaczekaj, która... Ale nie, my nie musimy kończyć jeszcze, bo mieliśmy przerwę. To tak teraz...
No cięcie.
No to teraz tak o, nie wiem, o osiem po, osiemnaście po. Ej, daj trochę tego. Zabrałeś wszystkie pochodnie?
Mhm.
Żar.
Odblokuję z, ten. Mm.
Zapalę sobie światełko. Kurczę, gdzie tu jest włącznik? O, jest. Ej, dlaczego się nie chce zapalić? Co jest?
Ty masz węgla? Poczekaj.
Lampka mi się przepaliła, zaczekaj, zaraz włączę światło u siebie.
Dobra, ja już jestem.
Ja zmieniam żarówkę, więc zaczekajcie. No, zapali się. Szlak by to.
Ale zrobiłem T N T.
Dobra.
Wiesz, że jak tu się wysadzi y, T N T obok tego, to skrzynki wybuchają? Nawet jak są zabezpieczone.
Tak.
No.
No, masz T N T?
Y, zrobiłem przed chwilą.
Ile?
Jedno. Bo prochu więcej nie mamy.
Mm, to dawaj. Dawaj wysadź. Wysadź tam dziurę zrób.
Nie. Do skrzynki jakiejś, jak będziemy kogoś chcieli oddać.
Mam żelazo, mam żelazo. Jo, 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 jo.
Jedno.
No ale zawsze żelazo.
Trzeba tu porozkopywać, bo tu będzie zaraz węgiel.
Ej, Duck X D jest, czy nie ma?
Tak.
Jest, jak żal.
Jak widzicie, ten, on jest drugi od końca. Nie, trzeci. Teraz czwarty, tak, X D.
Napisałem do niego Duck X D żal. I ciekawe, co odpisze.
Dobra, weź y, tu kopla nakochać.
Patrz, co napisał! Widzisz to? Widzicie, ludziska, jakie to jest chore stworzenie.
W, w, weź y, skocz.
On od razu, on od razu wam wyskakuje.
No, no, wskocz.
On jest uzależniony jakby co.
Tak, on jest bardzo uzależniony od tej gry. O, to nie jego wina, ale no ta gra wciąga czasami, a on jest nie jednym przypadkiem, ale to nie jego wina, że się tak zachowuje. Niestety tak czasami się z ludźmi dzieje. Widzicie? Nie grajcie za dużo na kompie. Jeszcze tym bardziej, że taka ładna pogoda jest.
O, tu może będą jakieś takie przepalarnia, taki pokoik.
Ej, ja zrobię podłogę teraz z drewna, okej?
No.
Dobra.
O, mam żelazo. Sześć. Popiszę. Żelatek sześć.
Chyba już powinniśmy kończyć. Co?
No. Pomału. Dobra.
To nara.
To siema wszystkim, a żegna się z wami Obex i...
Koza.
Siema.